Cześć, ja mam na imię Piotrek i witam Was na kanale Worker Placement. W tym wideo pokażę Wam zasady do gry Wicehrabiowie Zachodniego Królestwa. Na wstępie dziękuję wydawnictwu Portal za dostarczenie mi egzemplarza gry do zrobienia niniejszej instrukcji. Wicehrabiowie to trzecia i ostatnia gra z serii o Zachodnich Królestwach, oryginalnie wydana przez Garphill Games, a polskie wydanie całej serii zawdzięczamy oczywiście wydawnictwu Portal. To strategiczna gra ze średniowieczną tematyką zawierająca m.in. mechanikę rondla oraz zarządzania kartami i dająca wiele możliwości na zdobywanie punktów zwycięstwa. Według informacji pudełkowych to gra dla od 1 do 4 graczy w wieku od 12 lat, a rozgrywka w nią powinna zająć około 60 do 80 minut. Gra ma aktualnie ocenę 7,8 na 10, a jej trudność oceniona jest na 3,45 na 5, czyli tak akurat, żeby trochę przy rozgrywce pogłówkować. No to co, zaczynamy? 5 części planszy głównej należy rozłożyć losowo w pokazany sposób, zwracając uwagę, żeby były one odwrócone stroną odpowiadającą liczbie graczy. Ja przygotowuję rozgrywkę dla 3 graczy. Przed pierwszą rozgrywką w zamku należy umieścić kafelki, zwracając uwagę na ich odpowiednią kolejność w środkowym okręgu. Następnie zamek należy położyć po środku planszy w dowolnej orientacji, tak żeby zablokował jej przesuwanie się. Karty pospolitych mieszczan, czyli karty z nazwami na szarym tle, należy potasować, stworzyć 5 mniej więcej równych stosów i każdy umieścić na odpowiednim polu na planszy. 5 manuskryptów z szarym rewersem należy ułożyć zakryte na stole. Pozostałe manuskrypty należy potasować i utworzyć z nich 5 zakrytych stosów zawierających po 6 manuskryptów. Stosy należy położyć na szarych manuskryptach, a następnie każdy z nich należy odwrócić o 180 stopni i położyć na wyznaczonych polach na planszy, tak żeby na wierzchu znajdowały się szare manuskrypty. Zasoby ogólne, czyli srebrniki, kałamarze, złoto i kamienie należy położyć w zasięgu graczy. Obok należy położyć 4 karty mnożenia, 4 karty przychylności kościoła oraz kartę pana na zamku. Każdy z graczy bierze planszę gracza i umieszcza ją przed sobą odpowiednią stroną do góry. Druga strona planszy służy do rozgrywek solo. Gracze biorą wszystkie komponenty w wybranym kolorze. 3 faktorie, 3 domy gildii oraz 3 warsztaty należy umieścić na swojej planszy. 20 robotników oraz figurkę wicehrabiego należy położyć w pobliżu. Znaczniki korupcji oraz cnót należy położyć na skrajnych polach na planszy. Należy losowo wybrać gracza rozpoczynającego, który otrzymuje znacznik pierwszego gracza. 10 kart gracza oraz 10 kart znanych mieszczan, czyli tych z nazwą na brązowym tle, należy osobno potasować i ułożyć z nich dwa odkryte rzędy, zawierające po tyle kart, ile jest graczy, plus 1. Zaczynając od ostatniego gracza i idąc w lewo, każdy wybiera jedną z dostępnych par kart. Pozostałe karty nie będą już potrzebne w tej rozgrywce. Następnie każdy gracz wykonuje poniższe kroki. Umieszcza figurkę wicehrabiego na odpowiednim polu miasteczka na planszy głównej. Pole wskazane jest na wybranej karcie gracza. Bierze z puli ogólnej zasoby, srebrniki oraz karty długów oraz lenna pokazane na jego karcie gracza.
Wykonuje dodatkowe kroki wskazane w dolnej części jego karty gracza. Znaczenie wszystkich ikon wyjaśnione jest w instrukcji. Efekty trzeciej, piątej i szóstej karty gracza można rozpatrzyć w dowolnej części planszy głównej. Ósma karta gracza musi zostać wykorzystana przy polu miasteczka, na którym znajduje się wicehrabia gracza. Dziewiąta karta pozwala na zniszczenie jednej dowolnej karty z początkowej talii. Następnie gracz odwraca swoją kartę gracza i umieszcza obok planszy jako pomoc podczas gry. Teraz należy wtasować wybraną kartę znanego mieszczanina oraz ewentualne inne pozyskane podczas przygotowania karty do swojej początkowej talii, czyli talii kart mieszczan z nazwą w kolorze gracza, i utworzyć z nich zakrytą talię. Każdy z graczy dobiera z tej talii po trzy karty, tworząc w ten sposób startową rękę. Karty powinny być niewidoczne dla przeciwników. Należy wziąć kartę ubóstwa oraz dobrobytu i położyć na nich ilość kart długu oraz lenna w ilości zależnej od liczby graczy. W moim przypadku jest to 15 kart długu i 16 kart lenna. Karty należy położyć stroną niespłaconą do góry. Pozostałe karty długu oraz lenna muszą zostać umieszczone pod odpowiednimi stosami. Gra trwa pewną określoną ilość rund. Zaczyna gracz rozpoczynający i gracze wykonują po kolei swoje tury zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, dopóki nie zostanie spełniony warunek zakończenia gry. W swojej turze gracz zawsze wykonuje po kolei kilka faz, które są oznaczone za pomocą ikon na planszy. Na początku tury zawsze należy przesunąć karty na swojej planszy o jedno pole w prawo. Następnie gracz zagrywa jedną kartę z ręki na wolne miejsce po lewej stronie. Druga faza to faza ruchu. Gracz musi poruszyć swoim wicehrabią po planszy minimalnie o tyle pól, ile wynosi siła właśnie zagranej karty. Pole, na którym zatrzymuje się wicehrabia, określa, jakie akcje gracz będzie miał do wyboru w kolejnej fazie gry. Podczas fazy akcji gracz wykonuje jedną wybraną akcję. Do wyboru są cztery akcje, a siła danej akcji zależy od ilości widocznych symboli tej akcji na planszy gracza. Siła będzie pochodziła z symboli na kartach na planszy, ale będzie mogła też być zwiększona np. poprzez zużywanie odpowiednich zasobów. Akcja handlu pozwala na zdobywanie nowych zasobów oraz na ulepszanie talii oraz odwracanie kart długu oraz lenna. Akcja budowy pozwala na budowanie nowych budynków na planszy głównej. Akcja umieszczania robotników pozwala na umieszczanie nowych robotników na zamku. Akcja przepisania manuskryptu pozwala na zdobywanie nowych manuskryptów. Kolejna faza to zatrudnienie. Gracz może zatrudnić, czyli dodać do swojej talii kartę mieszczanina znajdującą się przy jego figurce wicehrabiego. Kolejna faza, faza kolizji, będzie rozpatrywana tylko jeśli w momencie tej fazy znaczniki korupcji oraz długu będą znajdowały się na tym samym polu. Należy rozpatrzyć wtedy odpowiednie efekty, a następnie zresetować pozycję znaczników. W fazie dobierania kart gracz zwykle dobiera karty z talii do swojego aktualnego limitu kart na ręce, który na początku gry wynosi 3 karty. Po dobraniu karty tura aktywnego gracza się kończy i w taki sposób każdy po kolei rozgrywa swoją turę, dopóki nie zostanie zainicjowany koniec gry. Koniec gry następuje, jeżeli w turze gracza zostanie odkryta karta ubóstwa lub dobrobytu. Należy wtedy dograć aktualną rundę do końca, a następnie rozegrać jeszcze jedną ostatnią rundę gry, po czym następuje punktacja końcowa.
Gracze zdobywają punkty zwycięstwa w zależności od ilości zbudowanych budowli, za ilość posiadanych robotników na zamku, za posiadane manuskrypty oraz za ilość odwróconych kart długu oraz lenna. Punktuje również jedna lub jeżeli są odkryte obie, to obie karty dobrobytu lub ubóstwa. Tak ogólnie wygląda cała rozgrywka, a teraz dokładnie omówię po kolei wszystkie fazy oraz akcje. W pierwszej turze gry gracz po prostu zagrywa kartę z ręki na wolne pole po lewej stronie planszy. Wartość w lewym górnym rogu karty pokazuje, o ile pól gracz będzie mógł poruszyć swojego wicehrabiego w kolejnej fazie danej tury. Ikony pod spodem będą miały znaczenie podczas rozpatrywania akcji w grze. W pierwszych turach gracz może też skorzystać z ikon nadrukowanych na planszy. W późniejszych turach na planszy gracza zawsze będą znajdowały się już trzy karty. Przed zagraniem należy przesunąć wszystkie karty o jedno pole w prawo. Jeżeli spowodowało to wysunięcie jakiejś karty poza planszę, to należy ją odłożyć na stos kart odrzuconych, a dodatkowo jeżeli karta ma taką ikonę, to ten efekt należy rozpatrzyć tylko w tym konkretnym momencie, kiedy karta zostaje wysunięta z planszy. Jeżeli zagrana właśnie karta ma na sobie taki symbol, to gracz od razu otrzymuje pokazaną korzyść. Wszystkie symbole są wyjaśnione w instrukcji, a w tym przypadku gracz może odrzucić z ręki jedną kartę oraz otrzymuje dwa srebrniki. Zaznaczam, że większość efektów w grze jest obowiązkowych. Nieobowiązkowe są tylko efekty zmiany kolejności kart na planszy, odrzucania i niszczenia kart oraz poruszania robotnikami. Jeżeli zagrana karta ma taki symbol, to oznacza to, że karta daje jakąś umiejętność, z której gracz będzie mógł korzystać podczas wykonywania pewnych czynności, a w tym przypadku podczas akcji handlu. Ta umiejętność będzie aktywna cały czas, dopóki karta znajduje się na planszy gracza. Jeżeli zagrana karta ma symbol złoczyńcy, gracz musi przesunąć swój znacznik korupcji o tyle pól w prawo, ile posiada tych symboli na kartach na swojej planszy. Jeżeli zdarzy się sytuacja, że na początku tury gracz nie będzie miał żadnych kart na ręku, to musi zagrać w ciemno wierzchnią kartę ze swojej talii. Minimalna liczba kart, jaką gracz musi posiadać w swojej talii, to 3 i nie można nigdy posiadać mniej. Jeżeli taka sytuacja się zdarzy, że gracz posiada jedynie 3 karty, to karta, która została wysunięta poza planszę na początku tej fazy, tworzy stos kart odrzuconych. Stos, co do zasady, należy przetasować i w ciemno zagrać tą kartę z powrotem na wolne pole na swojej planszy. Kolejna faza to ruch. Gracz musi poruszyć swojego wicehrabiego o minimalną odległość, która jest pokazana na zagranej właśnie karcie. Nigdy nie można poruszyć się o mniejszą liczbę pól, ale można poruszyć się dalej, płacąc jeden srebrnik za każde dodatkowe pole. Jeżeli wicehrabia zakończy ruch na polu z figurką innego gracza, to ten gracz może w tym momencie zmienić kolejność kart mieszcza na swojej planszy gracza. O tej możliwości przypomina ikona na każdej karcie gracza. Ruch wicehrabiego zawsze musi odbywać się zgodnie ze strzałkami nadrukowanymi na planszy. Nie można się cofać i ogólnie wicehrabiowie będą poruszali się podczas gry dookoła planszy w prawo. Podczas tej fazy gry gracz wykonuje tylko jedną z czterech możliwych akcji głównych, a są to handel, budowa, umieszczanie robotników, przepisywanie manuskryptów.
Gracz wybiera akcję, którą chce wykonać i musi ustalić jej siłę. Załóżmy, że gracz wybiera akcję handlu. Liczą się wszystkie ikony wybranej akcji na planszy, czyli przede wszystkim wszystkie ikony danego typu na kartach leżących na planszy gracza. Dodatkowo ikona złoczyńcy jest jokerem i zastępuje każdą z czterech ikon. Gracz może mieć też odblokowane dodatkowe ikony, jeśli ma wybudowany odpowiedni budynek. Poza tym każda akcja ma przypisany jeden zasób, a w przypadku akcji handlu są to srebrniki i gracz zawsze może wydać dowolną liczbę danego zasobu, żeby zwiększyć siłę akcji o jeden za każdy wydany zasób. W tym przypadku gracz ma więc do dyspozycji 8 ikon kupca. Ostatnia możliwość na zwiększenie siły akcji to odesłanie karty mieszczanina. Gracz zawsze może to zrobić, ale tylko wtedy, jeżeli karta mieszczanina znajdująca się na stosie przy figurce wicehrabiego ma przynajmniej jedną pasującą do wybranej akcji ikonę. Przypominam, że ikony złoczyńcy są jokerami. Aby odesłać mieszczanina, należy zapłacić koszt srebrnika widoczny w lewym górnym rogu karty. Można odesłać maksymalnie jednego mieszczanina w jednej turze. Odesłana karta jest całkowicie usuwana z rozgrywki, a na czas wykonania swojej akcji gracz ma do dyspozycji dodatkowe ikony widoczne po lewej stronie tej karty. Po odesłaniu karty gracz musi też rozpatrzyć efekty widoczne w prawym górnym jej rogu. Zdolności pokazane na dole karty odsyłanego mieszczanina nie są rozpatrywane. Jeżeli na danym stosie skończyły się karty mieszczanina, to gracz nadal może skorzystać z efektu odesłania w celu zwiększenia ilości posiadanych ikon i zyskania korzyści z prawego górnego rogu, ale tylko w przypadku wykonywania pasującej akcji. Omówię teraz po kolei wszystkie możliwe akcje. Zaznaczam, że wszystkie wymienione powyżej sposoby zwiększania ilości ikon są dostępne dla każdej z tych akcji, więc nie będę ich wszystkich za każdym razem wymieniał. Akcję handlu można wykonać tylko na zewnętrznej ścieżce planszy głównej, bo tylko na tych polach znajdują się odpowiednie ikony. Aby zwiększyć ilość posiadanych ikon kupca, gracze mogą wydawać srebrniki. Każde miasteczko na zewnętrznej ścieżce ma przypisaną jedną konkretną możliwość wymiany. Gracz może skorzystać z tej wymiany ile razy chce, dopóki go na to stać. Czyli będąc na tym polu, gracz może wymienić dwa symbole kupca na jedno złoto, a jeżeli by był na tym polu, to za każde trzy symbole kupca mógłby usunąć z gry jedną ze swoich kart z ręki lub wierzchnią kartę ze swojej talii oraz dostać też za to jej równowartość w srebrnikach. Podczas akcji budowy gracz musi zbudować jeden nowy budynek i tą akcję też można wykonać tylko na zewnętrznej ścieżce planszy. Aby zwiększyć ilość posiadanych ikon budowy, gracze mogą wydawać kamienie. Aby móc zbudować nowy budynek, to na planszy w obszarze obok wicehrabiego musi znajdować się przynajmniej jedno wolne pole budowy. Dostępny obszar to pola pomiędzy krawędzią danej planszy a rzeką, która zawsze oddziela dwa obszary budowy. Gracz może zbudować dowolny z budynków, który posiada na swojej planszy. Koszt budowy jest pokazany na pasku nad sekcją z odpowiednimi budynkami. Faktorie wymagają 5 ikon, domy gildii 7 ikon, a warsztaty 3 ikon.
Po wybudowaniu wszystkich budynków gracz nie może już wykonywać tej akcji. Po opłaceniu kosztu gracz umieszcza wybrany budynek na wolnym polu i od razu otrzymuje nadrukowaną na nim korzyść. W tym przypadku możliwość obrócenia jednej z posiadanych kart długu lub lenna. Dodatkowo, jeżeli wybudowany właśnie budynek jest połączony z już zbudowanym budynkiem, to właściciele obu budynków otrzymują odpowiednią korzyść, czyli w tym przypadku możliwość przemieszczenia jednego z posiadanych robotników na pierwszym poziomie zamku do którejś z sąsiednich sekcji. Jeżeli jeden gracz jest właścicielem obu budynków, to korzyść otrzymuje tylko raz. Każdy zbudowany budynek odsłania na planszy gracza korzyści, z których będzie on mógł korzystać do końca gry. Są to możliwość darmowego ruchu o jedno dodatkowe pole miasteczka podczas ruchu wicehrabią, obniżenie kosztu odsyłania każdej karty mieszczanina do jednego srebrnika, dodatkowe bonusowe ikony podczas wykonywania akcji konkretnych typów, możliwość odrzucenia karty z ręki lub z wierzchu talii zawsze po zatrudnieniu nowego mieszczanina, niezależnie od momentu i sposobu zatrudnienia. Otrzymanie jednego punktu cnót, jeżeli w momencie rozpatrywania kolizji gracz nie posiada żadnych symboli złoczyńców na swojej planszy. Stałe zwiększenie limitu kart na ręce o 1. Podczas tej akcji gracz umieszcza nowych robotników na zamku i można ją wykonywać tylko na wewnętrznej ścieżce planszy. Aby zwiększyć ilość posiadanych ikon szlachcica, można wydawać złoto. Grafika na planszy gracza pokazuje, że gracz może użyć 1, 3, 5 lub 8 symboli szlachcica, żeby umieścić odpowiednio 1, 2, 3 lub 4 nowych robotników na zamku. Gracz musi umieścić wybraną liczbę robotników na pierwszym poziomie zamku znajdującym się obok figurki wicehrabiego. Aby móc wykonać tę akcję, gracz musi posiadać przynajmniej jednego robotnika w puli. Jeżeli po umieszczeniu nowych robotników w danej sekcji znajduje się trzech lub więcej robotników aktywnego gracza, to wykonuje on następujące kroki. Przesuwa jednego z nich na drugi poziom zamku i otrzymuje korzyść widoczną na danej sekcji. W tym przypadku 2 punkty cnoty. Następnie przesuwa po jednym robotniku do sąsiednich sekcji na pierwszym poziomie zamku, zgodnie z tym, co pokazują strzałki. Jeżeli po rozpatrzeniu tych kroków gracz posiada teraz w dowolnej sekcji na pierwszym poziomie co najmniej trzech swoich robotników, a w tym przypadku tak jest, to powtarza te same kroki po raz kolejny. Jeżeli gracz ma więcej niż jedną sekcję z trzema robotnikami, to może je rozpatrzyć w dowolnej kolejności. Należy jednak pamiętać, że korzyści z sekcji drugiego poziomu, na którą porusza się robotnik, muszą być rozpatrzone natychmiast po poruszeniu tam robotnika. Po rozpatrzeniu wszystkich sekcji pierwszego poziomu, gracz sprawdza drugi poziom zamku. Jeżeli w którejś z sekcji gracz ma co najmniej trzech robotników, to porusza jednego z nich na trzeci poziom, czyli do środka zamku i otrzymuje nadrukowaną nagrodę, czyli jeden dowolny zasób oprócz srebrników. Pozostali dwaj robotnicy nie są już poruszani, więc jest to bardzo wydajna metoda na przerzucanie robotników do środka zamku. Robotnicy w środku zamku zostaną tam do końca gry i każdy z nich jest warty 3 punkty zwycięstwa.
Na tym kończy się ruch robotników gracza. Jeżeli w tym momencie na którejś sekcji pierwszego lub drugiego poziomu znajduje się więcej niż trzech robotników dowolnego koloru, to gracz musi nadliczbowych robotników wypchnąć, tak żeby w każdej sekcji zostało ich maksymalnie trzech. Gracz decyduje, którzy robotnicy zostają wypchnięci. Może nawet wypchnąć własnych robotników. Wypchnięci robotnicy wracają do puli właścicieli i właściciele dostają za to w zamian natychmiastowe nagrody, które pokazane są na karcie gracza. Za każdego robotnika wypchniętego z pierwszego poziomu gracz otrzymuje 2 srebrniki. Za każdego robotnika wypchniętego z drugiego poziomu gracz otrzymuje 1 punkt cnót i 1 dowolny zasób. Dodatkowo na karcie jest informacja, ile punktów zwycięstwa są warci robotnicy na poszczególnych poziomach zamku na końcu gry. Pierwszy gracz, który wprowadzi swojego robotnika na trzeci poziom zamku, otrzymuje kartę pana na zamku. Karta zapewnia 5 punktów zwycięstwa oraz zwiększa limit kart na ręku o 1. Gracz kładzie kartę obok swojej planszy. Jeżeli w dowolnym momencie gry inny gracz będzie miał więcej robotników na trzecim poziomie zamku niż posiadacz karty, to przejmuje on tą kartę pana na zamku od aktualnego jej posiadacza. Zwracam uwagę, że jeżeli gracz straci kartę, to nie musi odrzucać w danym momencie żadnej karty z ręki. Efekt nastąpi dopiero podczas jego następnej fazy dobierania kart. Podczas tej akcji gracz zdobędzie jeden nowy manuskrypt i można ją wykonać tylko przy polach z manuskryptami, czyli na wewnętrznej ścieżce planszy. Aby zwiększyć ilość posiadanych ikon kapłana, można wydawać kałamarze. Aby wykonać tę akcję, gracz musi mieć przynajmniej tyle ikon, ile jest pokazanych na manuskrypcie sąsiadującym z wicehrabią. Po spełnieniu tego warunku gracz umieszcza manuskrypt obok swojej planszy. Jeżeli był na nim jakiś efekt natychmiastowy, to rozpatruje go od razu. Na manuskryptach mogą znajdować się też dodatkowe warunki punktacji końcowej, które będą rozpatrywane na końcu gry. Każdy manuskrypt posiada jeden z czterech kolorów wstęgi i mówiąc ogólnie, na końcu gry gracze otrzymają punkty zwycięstwa za sety różnych kolorów wstęg. Dodatkowo pierwszy gracz, który zbierze trzy manuskrypty o tym samym kolorze wstęgi, natychmiast otrzymuje kartę przychylności kościoła danego koloru i umieszcza ją obok swojej planszy. Każda taka karta warta jest 3 punkty zwycięstwa na końcu gry oraz zapewnia dodatkowe ikony jednej z akcji. Jeżeli jakiś stos manuskryptów na planszy głównej się wyczerpie, to gracze nadal mogą wykonywać tę akcję przepisania, ale wykonują ją z efektem nadrukowanym na planszy i nie zdobywają nowych manuskryptów. W kolejnej fazie swojej tury gracz może zatrudnić dokładnie jednego nowego mieszczanina. Można zatrudnić tylko kartę, która znajduje się na planszy głównej obok wicehrabiego. Koszt zatrudnienia w srebrnikach jest pokazany w lewym górnym rogu karty. Po opłaceniu kosztu gracz musi natychmiast rozpatrzyć efekt pokazany w prawym górnym rogu karty, czyli w tym przypadku dostaje jeden punkt korupcji, a następnie umieszcza kartę na swoim stosie kart odrzuconych. Jeżeli jakiś stos kart na planszy głównej się wyczerpie, to nie można już zatrudniać nowych mieszczan, ale po opłaceniu odpowiedniego kosztu nadal można skorzystać z efektu, który nadrukowany jest na planszy.
Faza kolizji jest rozpatrywana tylko i wyłącznie wtedy, gdy w momencie jej nadejścia gracz posiada znaczniki cnót i korupcji na tym samym polu. Jeżeli takiej sytuacji aktualnie nie ma, to od razu należy przejść do kolejnej fazy tury. Za każdym razem, gdy gracz otrzymuje punkt korupcji, przesuwa znacznik korupcji o jedno pole w prawo. Gdy otrzymuje punkt cnót, przesuwa znacznik cnót o jedno pole w lewo. Jeżeli jakiś znacznik znajduje się już na drugim końcu toru, to jego ruchy są pomijane. Jeżeli gracz zdobywa w tym samym momencie punkt korupcji oraz cnót, to na początku porusza znacznikiem korupcji. Jeżeli znaczniki znajdą się na jednym polu, to do czasu rozpatrzenia kolizji poruszają się razem ze sobą. Ten tor to istotna część rozgrywki i dzięki niemu gracze zdobywają nowe karty lenna oraz długów, które będą punktowały na końcu gry. Wracając do kolizji. Jeżeli trzeba ją rozpatrzyć, to należy zastosować po kolei cztery efekty. Każdy gracz, który zbudował środkowy budynek warsztatu i nie ma złoczyńców na swojej planszy, zdobywa jeden punkt cnót. Każdy gracz, który posiada na swojej planszy karty z efektem kolizji, rozpatruje teraz te efekty. Aktywny gracz otrzymuje korzyść nadrukowaną nad polem, na którym znajdują się jego znaczniki. Natomiast pozostali gracze stosują efekt nadrukowany poniżej tego pola, czyli w tym przypadku dostają po jednym punkcie korupcji, jeżeli posiadają na planszy przynajmniej jeden symbol złoczyńcy. Po rozpatrzeniu wszystkich efektów aktywny gracz resetuje pozycję swoich znaczników do ich startowych pozycji. W tej fazie gracz musi dobrać karty ze swojej talii do aktualnego limitu. Początkowy limit kart na ręce to 3, ale może on zostać zwiększony w czasie gry. Jeżeli na początku tej fazy gracz ma na ręce tyle kart, ile wynosi jego limit lub więcej, to nie dobiera żadnych kart, ale nie musi też żadnych kart odrzucać. Jeżeli gracz musi w tej lub jakiejkolwiek innej fazie dobrać kartę, a jego talia jest pusta, to przetasowuje stos kart odrzuconych i tworzy z nich nową talię. Jeżeli w momencie przetasowywania kart gracz posiada jedną lub więcej ikon złoczyńcy na swojej planszy, to otrzymuje też dokładnie jeden punkt korupcji. Natomiast jeżeli nie ma żadnej ikony złoczyńcy, to otrzymuje jeden punkt cnót. Przypomnienie o tym efekcie widnieje na karcie gracza. Należy pamiętać, że jeżeli podczas tej fazy nastąpi kolizja znaczników, to będzie ona rozpatrywana dopiero w piątej fazie w kolejnej turze tego gracza. Po dobraniu kart następuje tura kolejnego gracza. Za każdym razem, kiedy gracz otrzyma efekt oznaczony za pomocą takich ikon, to dobiera odpowiednią liczbę kart długu lub lenna z odpowiednich stosów i umieszcza je w swoim obszarze gry. Gdy otrzymana korzyść pozwala na odwrócenie posiadanej karty długu, to gracz od razu otrzymuje też jeden dowolny zasób oprócz srebrników. Każda odwrócona karta lenna zapewnia na końcu gry więcej punktów zwycięstwa. Gdy podczas tury któregoś z graczy zostanie odkryta karta ubóstwa lub bogactwa, to triggeruje to zakończenie gry. Należy dokończyć aktualną rundę, a następnie rozegrać jeszcze jedną ostatnią rundę gry. Odkryta karta na pewno będzie punktowała podczas zakończenia gry. Natomiast gracze mogą nadal zdobywać kolejne karty obu rodzajów i może się zdarzyć tak, że druga punktująca karta też zostanie odkryta. Jeżeli tak się stanie, to obie będą punktowały na końcu gry. Po dograniu ostatniej rundy należy przejść do punktacji końcowej.
Gracze zdobywają punkty zwycięstwa w kilku kategoriach. Za zbudowane budynki w zależności od ich ilości i rodzaju, co pokazane jest na planszy gracza w górnej jej części. W tym przypadku gracz zdobywa 9 plus 6 plus 5, czyli 20 punktów zwycięstwa. Za robotników znajdujących się na zamku. Każdy robotnik na trzecim poziomie warty jest 3 punkty zwycięstwa, każdy znajdujący się na drugim poziomie 2 punkty zwycięstwa, a na pierwszym poziomie 1 punkt zwycięstwa. W tym przypadku gracz zdobywa więc 3 plus 6 plus 3, czyli 12 punktów zwycięstwa. Za posiadane manuskrypty. Punktuje każdy set manuskryptów z różnymi kolorami wstęg. Informacja o tej punktacji znajduje się na planszy gracza. Za zestaw czterech kolorów gracz otrzymuje 16 punktów zwycięstwa, za zestaw trzech kolorów 9 punktów zwycięstwa, za zestaw dwóch kolorów 4 punkty zwycięstwa, a za pojedynczy element zestawu 1 punkt zwycięstwa. W tym przypadku gracz otrzymuje 16 plus 9 plus 4 plus 1, czyli 30 punktów zwycięstwa. Dodatkowo niektóre manuskrypty punktują za spełnienie konkretnych warunków. Na przykład ten zapewnia 1 punkt zwycięstwa za każdą odwróconą kartę lenna. Do sumy punktów zwycięstwa należy dodać punkty za posiadane karty przychylności Kościoła oraz ewentualnie kartę pana na zamku. Gracze otrzymują minusowe 2 punkty zwycięstwa za każdą nieodwróconą kartę długu. Każda nieodwrócona karta lenna daje 1 punkt zwycięstwa, a każda taka odwrócona karta 3 punkty zwycięstwa. Należy jeszcze przeprowadzić punktowanie za jedną odkrytą kartę ubóstwa lub lenna, a w przypadku, gdy obie te karty są odkryte, należy zapunktować obie. Gdy odkryta jest karta ubóstwa, to trzej gracze z największą ilością obróconych kart lenna otrzymują odpowiednio 12, 8 i 4 punkty zwycięstwa. W przypadku remisu gracze dzielą się porówno sumą punktów zwycięstwa za zajmowane miejsca. Gracz musi mieć też odwróconą przynajmniej jedną kartę, żeby móc w ogóle brać udział w tej punktacji. Z kolei gdy odwrócona jest karta ubóstwa, to trzej gracze z największą ilością obróconych kart długu również otrzymują odpowiednio 12, 8 i 4 punkty zwycięstwa. W rozgrywkach na dwóch graczy środkowa nagroda, czyli 8 punktów zwycięstwa, nie jest przyznawana. No i to już wszystko. Gracz z największą ilością punktów zwycięstwa wygrywa grę. W przypadku remisu wygrywa gracz z większą ilością posiadanych srebrników oraz zasobów, a jeżeli nadal jest remis, to remisujący gracze dzielą się zwycięstwem. I na tym kończę moją instrukcję. Dziękuję za oglądanie do końca. Powinniście już wiedzieć wszystko, żeby móc zagrać w Wicehrabiów, a jeżeli pojawią się jakieś pytania, to śmiało pytajcie w komentarzach. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Trzymajcie się i do następnego.